Sponsorem programu jest Marma Polskie Folie.
Od 10 lat w rzeszowskim speedwayu.
Sponsorem programu jest PGE Polska Grupa Energetyczna.
Sponsorem programu jest Millennium Hall, Twoje miejsce w Rzeszowie. Millennium Hall.
Witamy w magazynie Bez hamulców i zapraszamy na młodzieżowy turniej, tym razem na torze przy Hetmańskiej. Jak zwykle przeglądniemy najciekawsze informacje z pozostałych żużlowych torów. Porozmawiamy z Nickim Pedersenem o Pucharze Świata, a mecz z Włókniarzem oglądniemy razem z rzeszowskimi kibicami. W ubiegły wtorek rzeszowski tor ponownie należał do młodzieżowców. Rozegrano tu bowiem czwartą rundę młodzieżowych drużynowych Mistrzostw Polski. Po uroczystej prezentacji sześciu drużyn rozpoczęła się walka o przepustkę do półfinałów. Niestety gospodarze nie mieli w tym starciu zbyt wielkich szans.
Mamy trochę problem, bo tu Karol Machowski w tej chwili ze szpitala wyszedł i no podwójnie chłopak widzi i mamy osłabienie, bo no nie może jechać. Podwójnie widzi, zdrowie ważniejsze niż wynik w tym momencie. No i trudno, no będziemy walczyć będą we dwóch chłopaki o najlepszy wynik. Artur Cyło i Kamil Rak, nie? No szkoda Karola, bo on też fajnie jedzie i nie ukrywam, że chcieliśmy tu wygrać. No.
Kibice, którzy licznie przybyli na rzeszowski stadion, nie mieli zbyt wielu okazji do podziwiania walki na torze. Mijanek było niewiele, ale w tym turnieju chodzi przede wszystkim o szlifowanie techniki jazdy, dlatego też postanowiliśmy pokazać Wam go w zupełnie inny sposób.
Na szczęście tym razem obyło się również bez groźniejszych upadków i wszyscy szczęśliwie dojechali do końca zawodów. Z awansu do półfinału cieszyć mogły się drużyny z Tarnowa, Krakowa i Krosna, a wraz z nimi czterech rzeszowskich zawodników: Łukasz Kret, Grzegorz Bassara, Marco Gaschka i Krystian Rempała. Choć większość z nich ze swoich występów nie była do końca zadowolona.
Jak na razie do tej pory to jest moim najlepszym torem. Dzisiaj trochę zepsułem, bo tam z sobą też źle się przełożyliśmy, ale nie było najgorzej.
Mam problemy z silnikami, no i dzisiaj się nadały tylko żeby trawę pokosić, kurczę. No nie mogłem jeździć, potem w drugim biegu dowiedziałem się, że kompresji nie ma w silniku, no i trzeba teraz jechać i go naprawić.
W szeregach Stali Rzeszów Artur Cyło wywalczył 8, a Kamil Rak 3 oczka.
Sprzęgło miałem w porządku zrobione, ale jakoś nie mogłem trafić właśnie z ułożeniem. Nie zabierało mnie tak od razu, jak powinno. Na trasie jechał fajnie. Doganiałem tam kolegów, tylko że mimo wszystko bronili się dzielnie i ciężko było ich wyprzedzić.
Nam brakuje nam i motocykli, i po prostu jazdy dużo. I tak musimy oszczędzać motory, żeby na meczu było, nie? I naprawdę apeluję do wszystkich, żeby chłopaki mieli po nowym motocyklu. Naprawdę będzie super. A no a dzisiaj mówię, to jak powiedziałem, no Karola brakło i szkoda, bo Kamil, no troszkę brakuje mu jazdy i Karolowi, nie? Artur trochę ma więcej meczy i fajnie no jedzie, no. Tym, że on też jedzie na szkółkowym, na motocyklu, którym dawał licencję. Każdy z nich ma licencję, motor ma licencję. I naprawdę się prosi, ażeby mieli porządne motocykle. My musimy oszczędzać na treningach, bo żebyśmy na meczu mogli wystartować.
Reprezentacja Polski na żużlu, drużynowi mistrzowie świata zostali przejęci przez Joannę Muchę, minister sportu i turystyki. Nie obyło się oczywiście bez okolicznościowych prezentów. Grad kar spada po raz kolejny na Unię Leszno. W krótkim odstępie czasu klub ten został dwukrotnie ukarany finansowo, a prezes Józef Dworakowski tradycyjnie zapowiada swoje odejście. Jak twierdzi przegląd sportowy, Darcy Ward myśli o polskim obywatelstwie. Unibax dzięki temu zyska większą swobodę w układaniu składu, a Ward mógłby wystąpić w indywidualnych mistrzostwach Europy. Miała być w Bydgoszczy huzaria, a na koniec sezonu otrzymaliśmy drużynę w wersji light. Pewni spadku bydgoszczanie pożegnali Grega Hancocka i Aleksandra Łoktajewa oraz paru urzędników na dokładkę.
Wracamy jeszcze na chwilę do drużynowego Pucharu Świata, w którym polska ekipa po raz szósty stanęła na najwyższym stopniu podium. Obrońcy tytułu sprzed roku, Duńczycy, przegrali z naszymi rodakami jednym punktem. Decydująca okazała się 16. gonitwa, w której Jarosław Hampel występował jako joker, a Nicki Pedersen zanotował defekt motocykla. Dzień po zmaganiach na praskim torze poprosiliśmy Powera o komentarz do przebiegu tego turnieju.
First of all, you can say the Joker thing we have in Speedway is never fair. We haven't used the Joker the last 2 years, you know. We nearly managed to do it again and win it without using Joker.
Przede wszystkim przepis o Jokerze w Speedwayu jest niesprawiedliwy. Nie stosowaliśmy Jokera od 2 lat i w tym roku, nadal go nie stosując, prawie udało nam się wygrać.
Second, we had 3, 4, 5 things that didn't quite go our way yesterday. I mean, I had 2 engines and they wasn't going, one of them stopped completely, but we had 2 points.
Po drugie, mieliśmy 4 czy 5 rzeczy, które wczoraj nie poszły po naszej myśli. Miałem 2 silniki, które po prostu nie jechały, a jeden z nich całkowicie zawiódł.
That would have been just enough to win it. We had a couple of zeros during the match, so there's a few things here and there that didn't quite work.
Gdybym przywiózł jeszcze 2 punkty, to by wystarczyło do wygranej. Mieliśmy kilka zer i kilka rzeczy, które po prostu nam nie wyszły.
We probably didn't, the team manager probably didn't plan it right when Kenny Bjerre won his, was it heat 16 or something?
Trener chyba nie najlepiej to wszystko rozplanował, na przykład gdy Kenneth Bjerre w 15. wyścigu wygrał.
He should have shut off the gas so Poland couldn't use Joker.
Gdyby przymknął gaz, Polacy nie mogliby skorzystać z Jokera.
So here and there, there was a few things, but that's the way it is in sports sometimes, and it went close.
Słowem, nie wszystko grało, ale to jest sport, a zwycięstwo przeszło nam po prostu koło nosa.
No, I wasn't pissed. It was just things goes with your bike when you stop, you don't want to let the team down, and I haven't had a stop for probably 200 races, and then all of a sudden, you have a stop in a world championship, that's just very sad.
Nie byłem wkurzony, to po prostu denerwuje, gdy motocykl nie chce jechać, a ty nie chcesz zawieść swojej drużyny. Nie miałem defektu pewnie przez 200 wyścigów, aż tu nagle motocykl zawodzi w Pucharze Świata. To naprawdę bardzo niemiłe. Niedzielny mecz postanowiliśmy śledzić wraz z kibicami na telebimie w Millennium Hall. W pierwszej połowie spotkania temperatura rosła z każdym biegiem. Jednak już po ósmym wyścigu, gdy przewaga gospodarzy wyniosła 10 punktów, atmosfera na skwerze wyraźnie się ochłodziła. O ile sama przegrana nie była zbyt wielkim zaskoczeniem, o tyle jej rozmiary już tak. Najskuteczniejszy z żurawi, Nicki Pedersen, zdołał uzbierać 11 oczek i chyba tylko Łukasz Sówka może być zadowolony ze swojego występu. Dospel Włókniarz Częstochowa pokonał ostatecznie PGE Marmę Rzeszów 57-33.
Po tym meczu jest mi po prostu smutno. No, mecz był transmitowany, wszyscy mogli, cała Polska mogła obejrzeć ten mecz. Nie było widać w ogóle ducha drużyny. Samo to, no, No, smutno się to ogląda, nawet jak Grzesiu Walasek leżał w tym biegu, wyszła drużyna z Częstochowy, tak? Wyszli, a nie widziałem nikogo tam z naszego teamu, żeby poszli, nie wiem, pomóc mu, coś wesprzeć go, podnieść go. No nie jest po prostu smutno i myślę, że czeka nas po prostu pierwsza liga.
Myślałem, że będzie dużo lepiej, prawda? No wiadomo, że każdy z nas wierzył, że będzie jakieś zwycięstwo. Do zwycięstwa zabrakło bardzo dużo, ale myślałem, że chociaż te 40 punktów zdobędziemy, prawda? Z racji tego, że tor w Częstochowie nam leży.
Ta drużyna to jest jeden zawodnik. Każdy jeździ indywidualnie, nie ma ducha zespołu. Rezerwy taktyczne tak samo, za późno wprowadzane według mnie, bo tutaj powinno być dużo wcześniej. Co dalej można powiedzieć? Po prostu ta drużyna zasługuje na spadek, takie jest moje zdanie osobiste.
Coś zacięło się i no nie szło, nie wiem. Słabo Okoniewski, słabo Pavlic. W ogóle cała drużyna tak słabo jechała dzisiaj. Nie wiem dlaczego, ale to trzeba by się pytać trenera i ciężko będzie się utrzymać.
Po co w takiej sytuacji puszczać kontuzjowanego Walaska? No po co? Nie ma sensu. Jeszcze do ostatniego biegu. Mecz przegrany, bonus jakby już po stronie Częstochowy, a on puszcza beznadziejnie. Przecież czekają nas ważniejsze mecze. Wiadomo, o co chodzi, nie? I tyle, nie chce mi się więcej rozmawiać na ten temat.
Mały niedosyt, no i tyle. Może się utrzymamy, trzeba być dobrej myśli.
Ale sporych rozmiarów porażka nie była ostatnią złą wiadomością tego wieczoru. Nastroje kibiców popsuły się jeszcze bardziej, gdy Grzegorz Walasek powiedział, że rozważa wcześniejsze zakończenie sezonu. Pozostałe spotkania nie przyniosły niespodzianek, ale tych chyba na jeden wieczór wystarczy.
Sponsorem programu jest Marma Polskie Folie.
Od 10 lat w rzeszowskim Speedwayu.
Sponsorem programu jest PGE Polska Grupa Energetyczna.
Sponsorem programu jest Millennium Hall, Twoje miejsce w Rzeszowie. Millennium Hall.